Słuchajcie, dlaczego warto uczyć się w katolickiej szkole podstawowej?
W szkole możemy liczyć na pomoc logopedy, psychologa i pedagoga.
Bierzemy udział w licznych konkursach i zajmujemy wysokie miejsca.
Jemy wspólnie śniadania. Rozwijamy swoje talenty muzyczne, matematyczne, językowe, sportowe i informatyczne.
Uczymy się w kilkunastoosobowych klasach.
Zajęcia dodatkowe zaczynamy bezpośrednio po lekcji. Lekcje zaczynamy zawsze o godzinie 8.
Jest tu miło, bezpiecznie i kameralnie.
Osiągamy bardzo wysokie wyniki w nauce. Mamy super nauczycieli.
W naszej szkole jest zerówka.
W świetlicy mamy troskliwą opiekę i pomoc w odrabianiu lekcji.
Zapraszamy do szkoły.
Naprawdę warto!
Świat dookoła dziwny jest i wielki, a my tacy mali, mali jak kropelki. Podajmy sobie ręce na babie i piosence, podwórku przed domem małą nieznajomym. Podajmy sobie ręce, przez górę i przez rzekę, bo świat daleko
A 6 też? A 1?
Dzień dobry, zapraszam. Chodź, to siadamy, chodź. Dzisiaj będziemy się bawić takimi sznureczkami, tak? Ty masz swój, ja mam swój. Nie? Tylko żeby nie zjechały.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. To na cześć i chwałę nieba, anioł jako żywy śpiewa. Hej, la, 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 hej, la, la, la. To dla Ciebie, dobry Boże, pioseneczka ta. Hej, la, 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 hej, la, la, la. To dla Ciebie, dobry Boże, pioseneczka ta.
To. O właśnie, jak tutaj to i to. No to gdzie znajdziecie jeszcze proste równoległe w klasie? Zośka.
Koła, więc robimy rysunek, który będzie, no niestety, bez koła.
1, 2, 3 o'clock, 4 o'clock, rock. 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock, rock. 9, 10, 11 o'clock, 12 o'clock, rock. We're gonna rock around the clock tonight. Put your glad rags on. Join me hon. We'll have some fun when the clock strikes 1. We're gonna rock around the clock tonight. Rock, rock, rock till broad daylight. We're gonna rock around the clock tonight. When 2, 2, 3, and 4, and the band slows down.
No, kombinuj dalej.
Czekam, aż wyschną i zrobię, że...
No. Chwila, jeszcze inaczej. Trochę bieli tych choinek dodać, więcej się bieli dodać. Dobra. Z boku, żeby całej bieli nie dodać. No i teraz te choineczki, żeby nie były takie sztuczne, nie?
Jeszcze to pomieszać?
Nie. I na to nakładaj.
Takie?
Na to. O, dobrze, no. Tak, nakładaj na to.
Kontury zajazd, żeby też było.
Dobra. Robić jak to wysycha nam.
Ale chyba nie jeszcze nie skończona.
Wiem, że nie skończysz. Proszę.
Chociaż tak tylko trochę mniej intensywne jest.
No.
Mniej intensywne kolory.
Proszę, tak?
Już mogę oddać.
Nie, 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 patrzymy przez mgłę. Patrzymy, patrzymy. No, nie nakładamy, żeby nie brudzić ust, ale patrzymy przez mgłę.
8, 2, 4, 6, 7. Umówię się za chwilę, 4, tak?
I będzie osoby będą wędrowały, a ty masz
I Miał być niżej. Wiesz co, ja może ci ręce wyciągnął tutaj do góry, do góry. Dobra, do góry. Wystaw ręce do góry. Jeszcze, jeszcze do góry.